Witam, dzień dobry moi drodzy. Dziś film pod tytułem A co mu nie daje spokoju? Grupy mamy trzy. Pierwsza karta to Koło fortuny, druga karta to czwórka kielichów i trzecia grupa Kapłanka. Wybierzcie sobie, co do Was pasuje. Talie 3, grupy 3. Zaczynamy od jedyneczki. Koło fortuny. Co mu nie daje spokoju? Przepraszam za psa. Będzie chrapał, ja już się trochę odzwyczaiłam, bo on z reguły na tarasie leży. Co mu nie daje spokoju, grupa pierwsza. Co mu nie daje spokoju? O, coś tu się nagle sypnęło, wam powiem. Mogliście tą osobę w ogóle przy świętowaniu poznać. Te karty mi pokazują, że było fajnie. Teraz tak, jeszcze muszę powiedzieć jednej ważnej rzeczy, której ja nie pomijam niestety w czytaniu kart, że mógł być to trójkąt. Spotkania, miło i tak dalej, no niby była równowaga. Jeżeli to nie były trójkąty, to też karty pokazują, że było miło, tutaj nawet mogliście się poznać podczas jakiegoś imprezowania, przeżywać fajne chwile i tak dalej, no i wszystko wskazywało, że tu niby było okej. Natomiast coś nagle się posypało, ratunku. Nagle te karty pokazują. Cisza, pustka. Co tej osobie nie daje spokoju? Że jest cisza, że jest pustka. I dla mnie te karty pokazują tą osobę w ogóle w chorobie. To nie daje spokoju temu mężczyźnie. Ale chyba zobaczymy dlaczego. Mogło się zacząć niewinnie, tutaj karty pokazują, w kochankach, mogły być namiętności, mogły być dwie osoby bardzo pasujące do siebie, ale jedna pokazuje się w bardzo dużej nieśmiałości, czyli albo jest nieśmiała, albo nie miała zaufania do końca do całej tej sytuacji. I powiem Wam tak, że dla jednej to była jakby bajka, że fajnie, równowaga, super, bardziej dla tej waszej osoby. A wy mogliście być niespełnieni. Bo widzieliście, że ta osoba na przykład postępuje troszkę tak egoistycznie. Troszkę. Ale bardziej bym powiedziała, że w zgodzie ze sobą, że przedkłada czasami swoje plany czy siebie ponad, nie wiem, wasze spotkanie, ponad jakieś wiadomości. Coś mi się takiego. No i nagle, nagle tu nie daje spokoju tej osobie, że wydarzyło się nagle i że mogliście się odwrócić.
Ja mam wrażenie, że ta osoba nie rozumiała was. Nie rozumiała waszych potrzeb, bo wy się pokazujecie w roli osoby bardziej takiej poświęcającej się i być może oczekiwaliście tego samego. A ta osoba, spotykając się z wami, czy mając coś z wami tutaj, było jej super, było jej miło i nagle w ogóle zdziwiona wielce, że coś się odmieniło nagle. Pustka i cisza. Wy się odwróciliście od tej osoby moim zdaniem. Kompletnie dwie różne osoby, wam powiem. I jest cisza i pustka. I ta cisza i pustka między wami... O Jezu, że zmieniliście zdanie. W ogóle ta osoba jest w dramacie. Bo ona uważała, że wszystko było okej. Ten mężczyzna uważał, że jakby wszystko było okej. Natomiast z waszej strony to się w ogóle pokazuje całkiem inne spojrzenie na to. Według was nie było okej. Według tutaj wy się pokazujecie w smutku, widzicie być może też, że ta osoba postępuje po swojemu, a tak mi się trochę od razu z moim byłym skojarzyło. No i co? I tutaj karty pokazują właśnie, że nagle się coś wydarzyło, wszystko jest w nagłości. Nagle być może wy zmieniliście zdanie, na coś się nie zgodziliście, to jest pustka, cisza i to nie daje tej osobie spokoju, że jak wy mogliście, tak? Bo przecież była między wami według tej osoby równowaga, no przecież wszystko było okej. A nie było. Taka jest prawda. Nie było. I to nie daje tej osobie, ona jest przemyślana, ona się nawet zastanawia, słuchajcie. Ona tu mogła mieć jakieś marzenia już w związku z wami, tutaj coś wiecie, myśleć, tak? No i co? I wyszło na to, że siedzi i myśli. W ogóle mi się ta osoba pokazuje w chorobie. W przykrości, w chorobie. Cisza, pustka, przemyślenia. I wyszło na to, że ta osoba miała puste marzenia o relacji. No ale chyba wychodzi na to, że ta osoba miała myślenie o relacji z wami, owszem, ale po swojemu. Wy, moi drodzy, tu karty pokazują, że mogliście jakby się po prostu odwrócić od tej osoby, ponieważ wy nie czuliście. Być może, że dostajecie to, czego byście chcieli. Uważam, że jeżeli taka była u was dokładnie sytuacja, to postąpiliście bardzo dobrze, dlatego że karty pokazują was w takiej energii, że wy jesteście naprawdę w stanie ofiarować serce drugiemu człowiekowi. Z troską, z miłością, z uczuciami, z oddaniem, tak bym powiedziała. Jaka rada dla was na tą relację? Czy znajomość? Warto by było dać temu szansę, warto. Wy wiecie lepiej, bo taka jest prawda. Co wy tam czujecie, wy wiecie lepiej. Natomiast karty pokazują, że kompletnie nie pasujecie do siebie, ale nie wiem. Ta karta mówi tutaj o tym, że warto byłoby dać jakąś szansę tej osobie, być może po to, Że kiedy ona w przyszłości zapyta, no ale co się tak naprawdę wydarzyło, dlaczego? Moim zdaniem wy jej powinniście powiedzieć prawdę. Może nie tak, żeby ją bolało, ale być może ta osoba powinna w ogóle dostać jakąkolwiek wskazówkę, tak? Bo ja mam wrażenie po tych kartach, że ona postępuje w jakiś tam sposób i ona w ogóle, że to jest super, fantastycznie to, co ona robi. Nie, bo z drugiej strony, kto by nie był, to to tak nie wygląda, tak? Że to jest takie super. Bardzo często ludzie mówią na przykład, a ja dla niej, dla niego tyle robiłam i tak dalej. No ale to jest ich punkt widzenia, tak? Też mi się od razu skojarzył mój były, że on też uważał, że nieba uchylał, ale jak wiecie, by tak inną kobietę postawić na przykład na moim miejscu, no to ona by po prostu od razu zamknęła drzwi, <laughs> tak? Z drugiej strony. Zobaczmy, jaką kartę wybraliście. Tu jest koło fortuny. No, u was się właśnie tu się pojawia nagłość, bardzo duża nagłość, że wy się odwróciliście, że coś nie poszło tak jak trzeba. Okazja puka do drzwi. Wpuść ją. Jak daleko chcesz się posunąć, aby osiągnąć to, czego pragniesz? Strefy komfortu nie są teraz idealnym miejscem. Czy jesteś zwarty i gotowy? To koło obraca się nieustannie. Czasami jesteś na górze, czasami jesteś na dole. Przygotuj się na szansę na sukces. I te karty pokazują też u was tą szansę. Tylko że ja to odczytuję, jako, żeby dać szansę tej osobie, nie wiem, na jakiś jeszcze dialog. Być może po to, żeby jej uświadomić i może z czystym sumieniem całkowicie odejść. Tyle dla grupy numer 1. Grupa numer 2, czwóreczka kieliszków. Co mu nie daje spokoju? Co mu nie daje spokoju? No i zobaczymy. To, że chciałby być szczęśliwy, ale zanim to szczęście miało nastąpić, to trzeba by niestety dokonać tutaj jakiś, podjąć niezbędne decyzje. Ta osoba bije się z myślami, bije się z decyzjami. Ten mężczyzna bije się z myślami, bije się z decyzjami. Być może nawet coś obiecywał, coś mówił, ale nie mówimy tutaj o niespełnionych obietnicach. Bardziej te karty pokazują, że już od dłuższego czasu mógł zastanawiać się nad zmianą.
jakąś w życiu. Chciał ruszyć do przodu, potem nagle się zatrzymywał, stwierdzał, że musi się jeszcze zastanowić i musi się zastanowić i musi się zastanowić. Aż tak naprawdę te karty pokazują, że się tym strasznie zmęczył. Ten człowiek chce być szczęśliwy. To mu nie daje spokoju. Ale żeby był szczęśliwy, musiałby niestety dokonać bardzo poważnych wyborów w życiu. I ta osoba, znaczy ten mężczyzna wie dokładnie, że żeby był szczęśliwy, to musi dokonać jednej bardzo wielkiej zmiany w swoim życiu, bo tu się pokazuje karta zero, czyli zacząć wszystko od zera. To, co zgromadził, to, co stworzył do tej pory, musi odejść. I w to miejsce przychodzi ta czysta kartka, którą dopiero ta osoba może zapisać. Kolejny rozdział w życiu, kolejny zwrot akcji. Natomiast nie daje spokoju temu mężczyźnie to, że chce być bardzo szczęśliwy, natomiast trzeba by było naprawdę podjąć konkretną, jedną decyzję, z którą ten mężczyzna moim zdaniem zmaga się bardzo długo. Co mu nie daje spokoju? Pojawiła się w jego życiu szansa i wydawało mu się, że trzeba tylko podjąć decyzję. Natomiast kiedy już miałby ruszyć do przodu, to niestety może to być, wiecie, kwestia tego, że musi zmienić kraj, w którym mieszka. Mogą to być kwestie tego, że musi zakończyć jakąś relację, w której jest, albo całkowicie, nie wiem, przeprowadzić się, bo tu karty pokazują, że może też chodzić o jakąś przeprowadzkę, nawet zmianę kraju. I teraz co? Być może wyczekałyście i się nie doczekałyście decyzji, bo tutaj, wiecie, im większa presja, tym trudniej jest na pewno każdemu z nas dokonać tego wyboru. Bo te karty pokazują, że to są bardzo trudne wybory. Jeżeli chodzi o to, że ten mężczyzna miałby się przeprowadzić gdzieś z Mozambiku do was na przykład do Polski, albo zostawić swoją rodzinę, no to on i tak to zrobi. Te karty pokazują, że w przyszłości ten człowiek, czy z wami, czy bez was, i tak nie będzie w tym miejscu, w którym jest. Tak się zastanawiał, tak się zastanawiał, aż się tym zmęczył. Mogła być tutaj jakaś kolejna. Mogłyście osądzić tego mężczyznę po drodze. Mogła być tutaj jakaś poważna rozmowa, mogło być nawet bardzo niemiło. I teraz co nie daje mu spokoju? Pustka, cisza. Ktoś się czuje oszukany. Może ten mężczyzna myślał, że będziecie czekać na jakieś właśnie jego decyzje, a wy wymiękłyście po drodze po prostu. Dlatego, że te karty pokazują, że to nawet mogło się ciągnąć 2 lata.
I teraz co? No, te karty pokazują, że ten mężczyzna może mieć na przykład albo może mieć kobietę w swoim domu, z którą ma dzieci, a może być taka sytuacja, że wy chciałyście czegoś konkretniejszego, bo się pokazujecie tutaj w karcie przy domu. Może mogłybyście nawet zaoferować temu mężczyźnie dom, gdyby miał się przeprowadzać nawet z tego Mozambiku, czy z Nepalu, czy nie wiem skąd, <laughs> słuchajcie, tak dla żartów. Natomiast nie daje spokoju temu mężczyźnie, że zaistniała jakaś pustka i cisza, że chce być szczęśliwy, a trzeba dokonać zmian, trzeba podjąć decyzję. Mogą być między wami jakieś nerwowe wiadomości. On może cały czas w ogóle, bo karty pokazują, że wy nadal i tak o sobie myślicie. Mogą być od czasu do czasu jakieś nerwowe wiadomości takie, może ktoś kogoś podglądać, jeżeli nie ma tych wiadomości. Jeżeli to jest mężczyzna, z którym gdzieś po drodze wasz kontakt się urwał, to te karty na pewno pokazują, że tutaj ktoś kogoś podgląda i wy obydwoje nie jesteście sobie nadal obojętni. Natomiast ja uważam, że ten mężczyzna i tak pójdzie do przodu, i tak zostawi to, w czym jest. Tylko niestety to są tak trudne decyzje, że na to potrzeba czasami. Ja tak zauważyłam w tych kartach, porównując z rzeczywistością, że nawet do 4 lat. Być może wy się zmęczyłyście jakimś czekaniem na tego mężczyznę, on coś dokona, jakichś zmian, tak? I teraz co? Jaka jest rada? Na pewno te karty pokazują, że ten mężczyzna chce być w życiu szczęśliwy, chce mieć dom, chce mieć związek. To na pewno się pokazuje przy nim, wiecie? To nie jest tak, że on chce być szczęśliwy w jakiejś przygodzie. Nie, on chce być tutaj szczęśliwy w nowym życiu. Jaka rada dla was na tą relację, na ten związek? <sighs> Nie wiecie, co robić, moim zdaniem, do końca. Tutaj ta relacja może wydawać wam się, może nawet ona być toksyczna, przez to, jak jest między wami, jak było, tu kryje się jakaś toksyczność. Natomiast wam się może wydawać, że ten mężczyzna jest obojętny na was w jakiś sposób, że odwrócił się, że jest obojętny, że nie reaguje, że coś tam nie robi. Nie, moje drogie. Te karty pokazują, że on chce być szczęśliwy, on chce coś zostawić, ale to mu zajmie jeszcze trochę czasu. Natomiast nie wiem, czy wy jeszcze będziecie w ogóle mieli szansę. Jaka jest rada? Nie rób niczego nagle po diable, czyli żeby nie, na przykład nie pisać, nie dzwonić, jakichś niemiłych rzeczy, bo to nie jest do tego w sumie, powiem wam, potrzebne, tak? Pisanie jakichś niemiłych informacji, wiadomości w nerwach, może po alkoholu, to kompletnie nie. Te karty pokazują, że nie wiesz, co robić. No, najwięcej zależy od tej osoby. To ta osoba musi podjąć jakieś decyzje, ale nie ma takiej opcji, że ta osoba jest na was obojętna.
Tak? Więc co karty radzą? Kusi cię może jak cholera, nie wiesz co zrobić, masz mętlik w głowie, ale te karty pokazują, żeby nie działać, ponieważ to ta osoba musi się w pewnym momencie zdecydować, coś zrobić. Ja nie jestem pewna tego, czy ta osoba, bo ona i tak pójdzie do przodu, czy ona będzie jeszcze szansa, żebyście się pojednali. Nie jestem tego w ogóle pewna. Nie mogę wam tego zagwarantować, ale od tego mężczyzny jakby wszystko zależy. Karty wybrałyście czwórkę kielichów. Kiedy zobaczysz tę kartę, spójrz na kielich, który jest ci oferowany. Tutaj jest na ilustracji. Gdy skupisz się na pustych kielichach, możesz pogrążyć się w poczuciu straty, bo trzy stoją obok, leżą obok, powiedzmy was, a jeden jest wam oferowany. Gdy skupisz się na pustych kielichach, możesz pogrążyć się w poczuciu straty. Dobra wiadomość jest taka, że twoi przewodnicy są tu, aby dalej cię wspierać. Musisz tylko dostrzec, co jest tuż przed tobą. No właśnie. Tyle dla grupy numer 2. I grupa numer 3. Kapłanka. Co mu nie daje spokoju? Co mu nie daje spokoju? No to patrzymy. Zastanawia się, czy wejść w relację, czy nie. Ponieważ jest mu dobrze tak, jak jest. Temu mężczyźnie jest dobrze tak, jak jest, wiecie? Mam wrażenie, że on ma wszystko, czego potrzebuje. Puste jakieś marzenia o rodzinie, o domu. Marzenia, które w kolejnych latach się nie zrealizują, ponieważ ten mężczyzna ma wyobrażenie domu i rodziny, ale tam gdzieś, wiecie, tam kiedyś, nie? Tam kiedyś gdzieś. O, w ten sposób. Zastanawia się, czy wejść w relację, czy zrobić coś więcej, czy nie robić nic.
Bo związek być może chciałby mieć w przyszłości, relację jakąś stałą, ale to wszystko jest okropnie dużo takich pustych marzeń. Tak jakby to był mężczyzna, który nie wziął odpowiedzialności za coś w życiu wcześniej lub nie ma zielonego pojęcia w ogóle, czym jest rodzina i dom. Jemu jest bardzo dobrze tak, jak jest. Zobaczmy, czemu mu tak bardzo dobrze. No, bo te karty pokazują nowa miłość, on chce iść w kierunku tej miłości. No, wy możecie być jak najbardziej nową miłością u tego mężczyzny. No, czy karty pokazują to jakby, że kiedy pojawiłyście się w życiu, to on był pewny. On był pewny tego, że on chce. W ogóle to jest mężczyzna dla mnie, nie wiem, który sobie bardzo dobrze radzi w życiu, dobrze sytuowany lub ma takie w ogóle poczucie, że jest spełniony, jest zadowolony, tak? No ale tutaj strasznie dużo tych pustych marzeń. Dlaczego? Dlatego, że ten mężczyzna uważa, że on zawsze ma wybór i że on zawsze będzie miał wybór w życiu. To tak jakby, wiecie, tak, okej, podobacie mu się, tu się pokazuje z wzajemnością być może, jest nowa miłość, ale ten mężczyzna to jest mężczyzna, który ma też jakby tak, bardzo się pokazuje tak, że to jest mężczyzna konkretny, taki zbudowany, w stabilności. Do tego wszystkiego też ma to swoje takie ego, jest taki być może bardzo męski, przy nim jest siła, przy nim jest moc, ale on uważa, że gdyby nawet mu nie wyszło i nie wypaliło, no to on będzie miał na pewno znajomość inną w przyszłości. On, wiecie, to nie jest tak, że chce poznać partnerkę taką docelową i to już w ogóle na amen, koniec, że w pacierzu, że to na pewno będzie idealne życie, piękne z tą kobietą. Nie, on tutaj raczej podchodzi, że tak, no pff, Boże, no wszedłbym w tą relację. Ja chcę czegoś stabilnego, chcę jakiejś, nie wiem, rodziny, czegoś, ale gdzieś tam daleko, wiecie, gdzieś tam w przyszłości, żeby nie daj Bóg za bardzo nie ingerować tu i teraz w tą sytuację z nim i nie mówić za dużo na przykład o rodzinie, może o ślubie, o różnych takich rzeczach, bo nie, nie, to jest mężczyzna, który się zniechęci, ale to jest bardzo konkretny mężczyzna. Ma też swoje właśnie to ego tutaj, te karty pokazują i zdaje sobie sprawę z tego, że ma duży wybór w życiu. Dlaczego? Dla co niektórych może to też być obcokrajowiec. Też może być ktoś, kto mieszka poza granicami.
I tutaj te karty pokazują, że no są wyznaczone jakieś takie granice jakby między wami. Czyli marzenia o domu, o rodzinie fajnie, ale nie poruszajmy tych tematów zbyt często, ani nie posuwajmy się w kierunku jakiejś dużej stabilizacji, bo to dopiero gdzieś tam w przyszłości ma nastąpić u tego człowieka, u tego mężczyzny. Co mu nie daje spokoju? Zastanawia się. Wejść w tą relację bardziej? Tu karty pokazują, że wy możecie chcieć konkretnego związku, konkretnej relacji, a on się zastanawia. Może przez przeszłość. Te karty pokazują tak. Może przez przeszłość. Wy jesteście wygrane, dlatego że w was jest jakaś tajemniczość i najlepiej by było, żebyście takie pozostały w takiej trochę tajemniczości. Te karty mi pokazują, zastanawia się, co mu nie daje spokoju. Zastanawia się, czy wejść w tą relację, czy nie wejść, bo jest to kuszące, bo może być to wielka szansa, bo wy się pokazujecie w dużej dojrzałości, w ogóle w mądrości. Pasujecie, tak? Wy jesteście bardziej tutaj takie mądre, uduchowione, a on się pokazuje jako taki konkret, tak? Konkretnie stąpający po ziemi, w ambicjach też, jako zwycięzca i tak dalej. Zastanawia się, czy wejść w to na poważnie, czy nie. To mu nie daje spokoju. Dlaczego? Bo z jednej strony boi się, że jak nie posunie się w jakichś działaniach do przodu, to te karty pokazują, że dom pozostanie pusty, albo wy się możecie wtedy oddalić. Czyli z jednej strony boi się, że uciekniecie, ale z drugiej strony boi się, że jakiś taki stały, konkretny związek zablokuje go. I boi się tego, że wiecie, za ileś lat okaże się, że jest w relacji, gdzie już nie ma miłości i tak dalej. Tak to się pokazuje u tego mężczyzny. W bardzo dużych konkretach on mi się pokazuje. Tylko on tutaj rozkminia całą tą sytuację, moje drogie. Ja nie wiem co. Bądźcie, słuchajcie, bo się pokazujecie takie kuszące. Chyba że może być jeszcze inna sytuacja, że ten mężczyzna jest przy rodzinie, marzy mu się coś więcej w życiu, ma wybujałe ego, jest w stanie zostawić tą swoją stabilizację, ale zastanawia się, czy kolejny związek będzie dla niego czymś dobrym, czy on by się, na przykład gdyby się rozstał z jakąś stałą partnerką, czy on w ogóle chce jakiegoś takiego konkretnego związku znowu. Dla was jest szansa. No dobra, to mu nie daje spokoju. Zobaczymy, jaka rada jest dla was na ten związek, na tą relację. Raczej karty mi pokazują, żeby Bo tutaj też jest sytuacja, że nie będzie mógł być sobą w nowej relacji. No dobra, jaka jest rada dla Was? Karty radzą, żeby pójść inną drogą. Właśnie. W ogóle te karty pokazują, że ten mężczyzna może mieć rodzinę, może mieć partnerkę albo gdzieś tam jakieś bardzo ważne sprawy. Nie wiem. Te karty mi pokazują, karty dokładnie radzą, żeby pójść nową drogą. Że ten mężczyzna wychodzi do Was z jakimiś uczuciami, ale to są wszystko jakieś pozory do końca. Jak patrzę na te karty dla Was, to te karty mówią tak jakby, że to są wszystko pozory. Może dlatego, że on się zastanawia, on sam nie wie, czego chce. Tu jest karta zero dla Was pokazana, czyli nowy początek. Ale nie z tym mężczyzną, moim zdaniem. Tylko gdzieś na nowych płaszczyznach, tak? Z kimś innym w przyszłości. Zobaczmy, jaka karta rada dla Was. Kapłanka. Wy się pokazujecie w kapłance właśnie. Jakie sekrety czekają na ujawnienie? Kto ma tą wiedzę? Przesłanie dla Ciebie brzmi: przyjrzyj się wszystkim możliwościom, a następnie wysłuchaj głosu swojego wyższego ja. Dzisiejsza łamigłówka brzmi: jak zaufać własnej intuicji? Kiedy zadasz właściwe pytania, to znajdziesz odpowiedź ukrytą we własnym sercu. Buziaki, moi drodzy, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do usłyszenia.